Nie słowa, a czyny mówią o człowieku.
Mhm.
Nie deklaracje, umowy i temu podobne czynią człowieka tym, kim jest, ale jego czyny w stosunku do drugiego człowieka. Z pięknych słów jest piekło wybudowane, że człowieka nie określą żadne deklaracje.
Mhm.
Ale to kompletnie żadne deklaracje.
Tylko czyny, które będzie robił. Mhm.
Mnie kiedyś złapano na tej deklaracji, ktoś mnie złapał, byłem jeszcze młodym chłopakiem i ktoś mnie złapał. Andrzej, ale co byś zrobił? Ja powiedziałem, zrobiłbym wszystko. On mówi, to nic nie zrobisz.
Mhm.
I chcę ci powiedzieć, że po czasie ten człowiek miał rację. W sytuacji, w której powinienem coś zrobić, ja nic nie zrobiłem.
Mhm.
Tu nie chodzi dobrze, źle, bo to nie w tym, ale człowiek, który nawet mówi wszystko, czyli całe swoje życie bym oddał, nic nie zrobi.
Nic nie ruszy palcem. Mhm.
Człowiek, który, jak to się nazywa, który nie deklaruje, nawet nie odpowie na te pytanie. Bo to jest śmieszne pytanie, bo wszelkiego rodzaju deklaracje, które są dawane w sposób słowny, nawet jeżeli są pieczętowane jakimikolwiek umowami, one wszystkie są o tyłek potłuc, ze względu na to, że mamy do czynienia z ludźmi.
Mhm.
To czyny ich określają, a nie słowa.
Tak.
I to jest tak jak, bo kłamstwo jest tak jak alkohol. Ja miałem wielu kolegów, mam do dzisiaj wielu kolegów, przyjaciół alkoholików.
Mhm.
Jeżeli alkoholik jest w transie, to jest najbardziej szczerym człowiekiem i zawsze mówi, przecież mi wierzysz, że nie chcę na alkohol. I będzie cię przekonywał, wymyślał abstrakcyjne rzeczy, żebyś mu dał na alkohol.
Czyli robi coś w odwrotną stronę po prostu.
Tak. Człowiek, który chce się napić, a jest alkoholikiem, tuż przed tąpnięciem będzie mówił, jaki to ja jestem twardy. Ale coraz częściej będzie mówił o alkoholu, bo nic innego mu po głowie nie chodzi, tylko będzie mówił i będzie, to jest takie znamienite, i miałem tutaj kolegę, będzie mlaskał. Jak będzie mówił, bo mam do dzisiaj i no nie będę wymieniał imienia, bo wielu znajomych mnie ogląda, ale wszyscy wiedzą pewnie, o kim mówię. I ten ktoś, jak mówił, ja nie tego, i zawsze mówiąc o alkoholu już go smakował niemalże w ustach, zaczynał mlaskać. <laughs> I to wtedy jest wiadomo, o, zaraz tąpnie. I tak rzeczywiście było parę dni i takie tąpnięcie, że załóżmy 2 tygodnie takiej ostrej jazdy. I człowiek, który deklaruje swoją uczciwość, już wiadomo, że w pewnym momencie ciebie zdradzi. Pamiętajmy, że nie deklarujmy w takim sensie na tym, albo przyjrzyjmy się, jak my to robimy od drugiej strony.